Bajki i baśnie polskie. Renata i Leszek Mech. Baśnie Bolka i Lolka. Królowa Zima. W poprzednim odcinku Bolek pędził w saniach do pałacu Królowej Zimy. Kiedy dotarli na miejsce, królowa rzuciła na Bolka czar zapomnienia i chłopiec zapomniał swój dom, zieleń drzew, śpiew ptaków, a nawet swojego przyjaciela Lolka. Tymczasem Lolek, który ruszył z pomocą Bolkowi, spotkał na swej drodze przyjacielskie zwierzęta, królika i starego jelenia, które to zaprowadziły chłopca do brunatnego niedźwiedzia. Pomimo że niedźwiedzie zapadają w sen zimowy, ten jeden miś nie spał z powodu płyty muzycznej. A skoro już nie spał, postanowił zawieźć Lolka do pałacu Królowej Zimy. I tak wyruszyli w drogę. Niedźwiedź, a na jego grzbiecie Lolek, który zasnął kołysany biegiem misia. Część trzecia. Bolek spał również. Znajdował się w lodowej komnacie, leżał wśród puchowej pościeli, pod wachlarzami z piór północnej rybitwy. Chłopiec nie słyszał gorączkowych przygotowań do wielkiego balu. Królowa przed kryształowym lustrem przymierzała powłóczystą suknię z samych śnieżynek, mieniących się jak cekiny. Kapelmistrzu, czy hejnał witający mojego młodego przyjaciela już napisany? Dyrygent pałacowej orkiestry ukłonił się nisko i podniósł w górę batutę. Na znak pałeczki trąbki wraz z puzonami zagrały srebrną melodię. Podoba mi się, skinęła głową królowa i gestem dłoni przywołała szambelana. Plecami oparty o kolumnę oczekiwał na rozkazy. Natychmiast podbiegł i uklęknął na jedno kolano. Już zamierzał ucałować rąbek sukni, ale pomyślał, że dotyk warg mógłby stopić śnieżynki, a wtedy niechybnie zostałby wtrącony do lodowego lochu. Wzdrygnął się całym ciałem i na wszelki wypadek odsunął się od sukni. Królowa ujrzała odbicie szambelana w lustrze. Co z lodami? Zapytała, nie odwracając głowy. Przygotowano wszystkie gatunki. Kasatę, włoskie, hiszpańskie, płonące. A pistacjowe? W pierwszej kolejności, pospiesznie odrzekł szambelan. Nie cierpię lodów pistacjowych. Strach przygiął postać klęczącego prawie do posadzki. Wybacz, królowo, zapomniałem. Jeszcze jedno takie niedbalstwo, a każę cię zamrozić w bryłę lodu. Poruszyła suknią i widocznie spodobało jej się migotanie śnieżynek, bo gniewem zachmurzone oblicze rozpogodził uśmiech. Czy balet podczas mojej nieobecności ćwiczył przynajmniej raz dziennie na lodzie?
Szambelan uspokojony skinął głową. Osobiście tego dopilnowałem, pani. O której początek balu? Jak zawsze, królowo, pierwsza gwiazdka spadnie z nieba i bal zaczynamy. Królowa Zima podeszła do wysokiego okna. Za szybą na lodowych wieżach pałacu zaczynały powiewać chorągiewki zmierzchu. Niebem od gór płynęła noc, jak ciemna, gęstniejąca kra. Już pora obudzić mojego młodego przyjaciela. Szambelanie, uczyń to najgodniej, jak tylko potrafisz. Postaram się, pani. To powiedziawszy, staruszek wycofał się tyłem z królewskiej komnaty. W gabinecie najpierw odsapnął z ulgą. Wygodnie usadowił się w fotelu i pociągnął za szarfę dzwonka. W otwartych drzwiach momentalnie pojawił się sługa. Słucham cię, szambelanie? Chciałbym wiedzieć, co robi młody przyjaciel królowej. Śpi jej słodko. Aha, śpi słodko. Westchnął szambelan, który łudził się nadzieją, że chłopiec już przygotowuje się do balu albo zwiedza zakamarki pałacu. W takim razie przynieście go tutaj razem z łóżkiem, a potem zastanowimy się, jak obudzić dostojnego gościa. Sługa zniknął bez słowa i po chwili do gabinetu wniesiono olbrzymie łoże z chrapiącym Bolkiem. Tylko ostrożnie nie obudźcie chłopca, wyszeptał szambelan. To znaczy trzeba obudzić chłopca, ale należy to uczynić wyjątkowo delikatnie. Wstał z fotela i podszedł do łoża. Pochylił się nad chłopcem i leciutko klasnął w dłonie. Bolek nawet nie drgnął. Tego smyka nie obudzą nawet grzmoty błyskawic, rzekł sługa i uśmiechnął się. Mam jednak pewien pomysł. Szambelan gwałtownie zamachał rękoma. Drobnym ciałem próbował zasłonić potężne łoże. Znam twoje pomysły. Nie zgadzam się. Nie chcę słyszeć o żadnym wystrzale z armaty, żadnego bicia w bęben, ani wylewania wiadra lodowej wody na głowę. Myślałem o łaskotaniu. Wspaniały pomysł. Szambelan już zamierzał uścisnąć sługę, gdy przypomniało mu się, że czasami łaskotanie powoduje czkawkę i od razu wyobraził sobie dostojnego gościa na balu, siedzącego przy królowej i pobekującego co chwilę. Byłby to koniec mojej kariery, pomyślał i palcem pogroził słudze. Nie, stanowczo zabraniam łaskotania. Trzeba znaleźć coś bardziej łagodnego, coś na przykład podobnego do... do... I nagle uśmiech rozjaśnił oblicze szambelana. Już wiem. Gościa naszej królowej obudzimy piosenką.
Zawalenie się sufitu zrobiłoby mniejsze wrażenie na słudze niż słowa szambelana. Pan zamierza śpiewać? Wykrztusił z niedowierzaniem. W pałacu wszyscy wiedzieli, że królowa Zima zabroniła staruszkowi wszelkich wokalnych popisów. Nie chcę mieć spuchniętych uszu, oświadczyła krótko i dosadnie. Bezstronnie trzeba przyznać, że wśród dworzan nie było nikogo, oczywiście poza szambelanem, kto nie miałby uszczęśliwionej miny słysząc słowa królowej, bowiem nawet ciche murmurando podochoconego staruszka przypominało zgrzyty tartacznej piły mocującej się z dębowym pniem. Ja miałbym śpiewać, zdumiał się szambelan i palcem popukał się w czoło. Zupełnie zgłupiałeś? Od czego mamy chór? Przyprowadzić ich tutaj i piosenką obudzą Bolka. To całkiem co innego. I pomysł nawet dobry, mruknął sługa i opuścił gabinet. Chwilę później wokół łóżka zebrało się liczne grono śpiewaków. Szambelan wskazał na śpiącego chłopca i rzekł. Polecenie królowej jest jasne. Naszego gościa należy obudzić cichą i pogodną piosenką. Mam nadzieję, że coś takiego znajduje się w waszym repertuarze. Oczywiście, odpowiedział dyrygent chóru. Zaraz obudzimy chłopca zgodnie z życzeniem królowej zimy. Koleżanki i koledzy, proszę ustawić się pod ścianą za łóżkiem. Uwaga, zaczynamy. Raz, dwa, trzy. Wstać już pora, zbudź się ze snu. To, co wczoraj jeszcze było, już na zawsze się prześniło. Przeminęło jak kwitnienie, letnie cienie, krople deszczu. Zbudź się ze snu, zbudź się ze snu. Otwiera oczy, wyszeptał szambelan. Budzi się. Bolek jak przez mgłę zobaczył znajome oblicze staruszka i obce twarze śpiewaków. Gdzie jestem? Co tutaj się dzieje? Szambelan ręką dał znak i wszyscy opuścili pokój. Młody człowieku, jesteś w pałacu Królowej Zimy. Mam nadzieję, że nie obudziłem cię zbyt gwałtownie. Chłopiec zamrugał powiekami i siadł w łóżku. Mgła rozproszyła się i pokój nabrał wyraźnych kształtów i kolorów. Przypominam sobie Królowę Zimę. Bardzo miła i dobra pani, ale nie przypominam sobie niczego więcej. Aha, te pingwiny, które stąd przed chwilą wyszły, też już widziałem. Tylko dlaczego noszą takie dziwaczne stroje? Służki Królowej Zimy przygotowują się do balu, wyjaśnił szambelan. I jakiego balu? Zdumiał się Bolek. Szambelan dłoń przyłożył do ust i jakby zdradzał największą tajemnicę, wyszeptał. Królowa Zima wydaje wielki bal na twoje powitanie, młody człowieku.
Co za nowina! Uradowany chłopiec zeskoczył z łóżka i pochwycił staruszka w objęcia. Trzeba było zacząć od tej wiadomości. Bal specjalnie dla mnie? Okręcił staruszkiem dookoła i szepnął mu do ucha. Coraz bardziej podoba mi się królowa Zima i jej przyjaciele. Wypuścił staruszka z objęć, który z trudem chwytając powietrze usiadł na łóżku. Jestem szambelanem jej wysokości, wykrztusił z wysiłkiem. Bolek przerwał wesołe pląsy po pokoju i przyjaźnie popatrzył na staruszka dochodzącego powoli do siebie. A czym ja mógłbym zostać? Szambelan momentalnie poderwał się na nogi. Młody człowieku, już jesteś dostojnym gościem jej wysokości. Dostojnym gościem jej wysokości królowej zimy, powtórzył Bolek i uśmiechnął się z zadowoleniem. Brzmi to całkiem nieźle. A więc, szambelanie, dostojny gość jej wysokości ma przyjemność ci oznajmić, że za kilka minut będzie umyty, uczesany, ubrany, czyli tip-top przygotowany do balu. Tylko gdzie tu łazienka? Za chwileczkę wszystko będzie. Szambelan podszedł do drzwi i pociągnął za szarfę dzwonka. Do pokoju wszedł sługa. Przynieś wannę, wiadro wody, ręcznik, balowy strój i parawan. A łóżko możesz wynieść. To jest pałacowe życie, pomyślał Bolek, obserwując służbę zmieniającą gabinet w łazienkę. Czy dostojny gość jej wysokości życzy sobie coś dodatkowo? Samotności przez dziesięć minut? Mruknął chłopiec. Rozumiem, skinął głową szambelan i opuścił pokój. Woda w wiadrze była lodowato zimna, ale Bolkowi wydawała się ciepła i przyjemna. Oszroniony ręcznik rozgrzewał mu ciało. Życie chłopca, jego uczucia i myśli zmieniły się całkowicie w czasie snu zapomnienia. Bolek, stojąc przed lustrem, nie dowierzał oczom. On czy nie on? Jakże inaczej wyglądał młodzieniec w zwierciadle. Piękny strój pazia prezentował się na nim wspaniale i mina poważnego chłopca, któremu psoty wywietrzały z głowy. Hej, szambelanie, jestem gotowy. Staruszek w pierwszej chwili nie poznał chłopca. Młody człowieku, wyglądasz jak królewicz z bajki? Jej wysokość królowa Zima będzie zachwycona. Zapewne już czeka na ciebie. Królowa spoczywała na tronowym krześle ustawionym w środku wielkiej sali. Długa śnieżna suknia spływała na posadzkę. Na czarnych włosach jak sierp księżyca lśnił lodowy diadem. Goście zaproszeni na bal nisko pochylali głowy przed przechodzącym chłopcem.
Och! W okrzyku królowej Bolek wyczuwał zdumienie. Witam cię, pani. Mój młody przyjacielu, z trudem cię poznałam. W białym stroju bardzo ci do twarzy. Proszę cię, podejdź bliżej i zajmij miejsce obok tronu. Jesteś honorowym gościem dzisiejszego balu. Dziękuję ci, pani. Czuję się szczęśliwy jak nigdy dotąd. Ale zdaje mi się, że szambelan ma jakąś ważną sprawę, bo przestępuje z nogi na nogę. I boi się odezwać, uśmiechnęła się królowa i odwróciła głowę. Słucham cię, szambelanie. Pani, czy możemy zaczynać bal? Jak sądzisz, mój młody przyjacielu, możemy już zaczynać? Jak najbardziej, pośpiesznie odpowiedział Bolek. Słyszałeś, szambelanie? Staruszek wysoką laską trzykrotnie zastukał w posadzkę. Białe niedźwiedzie, pingwiny, sowy, rozpoczynamy bal zimowy. W kryształowych żyrandolach zapaliły się lodowe sople. Z wysokich wież pałacu odezwały się trąbki. Powitalny hejnał na cześć dostojnego gościa jej wysokości. Królowa pochyliła się do Bolka. Zbliża się do nas córka północnego wiatru, która jest mistrzynią piruetów. To oznacza, że za chwilę rozpoczną się tańce. Czarnobrewa piękność dygnęła przed królową zimą. Czy jej wysokość pozwoli, że jej młodego przyjaciela poproszę do pierwszego tańca? Nie mam nic przeciwko temu, ale jeśli ty, chłopcze, czujesz się zmęczony... Ani trochę, szybko wtrącił Bolek. Bardzo chętnie poobracam się w kółko. Z balkonu zawieszonego pod sufitem wychylił się dyrygent orkiestry. Proszę państwa, zaczynamy naszym walczykiem. Tylko walczyk jest ognisty i siarczysty niczym mróz. Fakt to znany, oczywisty, więc walczyka tańczmy już. Tańczą starsi, tańczy młodzież, a orkiestra gra i gra. Biały walczyk, walc na lodzie, walc zimowy na trzy pa. Na wesoło i znów w koło, aż do świtu będzie bal. Przez noc całą, przez noc białą, wśród lodowych ścian i sal. W kąciku sali Mewa Śmieszka szepnęła do polarnej sowy. Biedny chłopiec. Dwa, trzy miesiące miną i znudzi się naszej królowej. Wtedy odeślę go na służbę do wuja polarnika. Zawsze tak postępuje z tymi zapominalskimi. Popatrz, przyjaciółka Mewo, jak ten chłopiec depcze po palcach córce północnego wiatru. On wcale nie umie tańczyć. Zrozpaczony Bolek zatrzymał się w środku sali. Zapomniałem, zapomniałem, jak tańczy się walczyka.
Spróbuję cię nauczyć, uśmiechnęła się córka północnego wiatru. To wcale nie jest trudne. Bardzo przepraszam, ale czuję się zmęczony. Królowa Zima z niepokojem spojrzała na Bolka. Jesteś smutny, mój chłopcze? A jeszcze przed chwilą byłeś uśmiechnięty i zadowolony. Co się stało? Zapomniałem, jak tańczy się walczyka. I to cię martwi? Takie głupstwo? Perlisty śmiech królowej na chwilę rozproszył smutek chłopca. Ale tylko na krótką chwilę. Nie myślę o tańcu. Wydaje mi się, że zapomniałem o czymś jeszcze ważniejszym. Chcę to sobie przypomnieć i nie mogę. Nie mogę. Zresztą nic nie pamiętam. Nawet co robiłem wczoraj. Szambelanie! Staruszek momentalnie przydreptał do tronowego krzesła. Słucham, królowo. Powiedz mojemu młodemu przyjacielowi, co robił wczoraj. Wczoraj? Co było wczoraj? Zamyślił się staruszek. Już wiem, lepiłeś bałwana. Bałwanek! Oblicze chłopca rozpromienił uśmiech. Ależ tak, bałwanek, na pagórku, razem z Lolkiem. Pamiętam. Zaśnij, szepnęła królowa Zima i białą dłoń położyła na głowie chłopca. Zaśnij i zapomnij. Bolek powoli osunął się na posadzkę. Zanieście go z powrotem do gościnnego pokoju i połóżcie do łóżka. Nikomu nie wolno przerywać mu snu. Chłopca momentalnie wyniesiono z sali. Szambelanie! Głos królowej zasyczał gniewem. Staruszek pobladł na twarzy i próbował ukryć się za oparciem tronowego krzesła. Szambelanie, zachowałeś się jak ostatni idiota. Pleciesz, co ci ślina na język przyniesie. Rozkażę cię zamrozić w bryle lodu. Królowo, przebacz. Szambelan klęcząc czołem uderzył w posadzkę. Masz szczęście, że chłopiec usnął. Wstań z podłogi. Przerwij tańce, bal skończony. Staruszek w jednej chwili odzyskał werwę. Słyszeliście? Bal skończony. Rozchodzić się, rozchodzić! W opustoszałej sali pogasły światła lodowych sopli. Jedynie księżycowy promień rysował na posadzce ulotne cienie. Koniec części trzeciej.